Widzowie, dzisiaj wam pokażę mój dom u babci. Tam jest piesek, tutaj mamy drzewko i idziemy dalej. Tutaj mamy znowu ogródek, mo- moje okienko i tutaj mamy drzewko, drzewko. I tutaj mamy ślizgawkę, ten, ten, ten. Tutaj mamy ten, tam mamy trampolinę, tam mamy huśtawkę i ten. Dobra, idziemy dalej. Ogółem jest mega teraz zimno, więc jestem tak ubrana. I no jakby nie jest za dużo stopni. Kuchnia! O! Dobra, idziemy dalej. Eee. Gdzie są pieski? Oj, dobra. Teraz cicho. Ufuk. Ufuk.
Co chciałaś?